Paulina Pawłowska pochodzi z Olsztyna, ma 23 lata. Będzie pracowała na misjach w Zambii w miejscowości Chingola. Magdalena Piórek pochodzi z Twardogóry, ma 24 lata. Będzie pracowała na misjach w Palestynie, w Betlejem. Justyna Kowalska pochodzi z Ostrołęki, ma 24 lata. Będzie pracowała na misjach na Madagaskarze w miejscowości Mahajanga. Klaudia Kołodziej pochodzi z Ropczyc koło Rzeszowa, ma 26 lat. Będzie pracowała z młodzieżą w Zambii w Lufubu. Joanna Studzińska pochodzi z Lęborka, ma 29 lat. Będzie pracowała na misjach w Peru, w Limie. Katarzyna Socha pochodzi z Kamienia koło Rzeszowa, ma 24 lata. Będzie pracowała w Zambii na placówce salezjańskiej w miejscowości Mansa. Karolina Gajdzińska ma 24 lata. Będzie pracowała na misjach w Zambii w miejscowości Chingola. Renata Gawarska pochodzi z Kuklówki koło Grodziska Mazowieckiego, ma 26 lat. Będzie pracowała na misjach na Madagaskarze w miejscowości Mahajanga.
Czy chcecie pracować według zasady wolontariatu i poświęcić swój czas i siły dla dobra najuboższych dzieci i młodzieży w duchu świętego Jana Bosko? Pobłogosławię teraz krzyże. Módlmy się. Wszechmogący Boże, prosimy Cię, pobłogosław te krzyże misyjne, znak naszego zbawienia. Niech ci, którzy zostają posłani w Twoje imię, mocą tego krzyża utwierdzają wiarę tam, gdzie jest zwątpienie, pomnażają dobre czyny tam, gdzie wygasa nadzieja, a świadectwo ich życia niech pociąga wszystkich do miłości Chrystusa, który żyje i króluje na wieki wieków.
Drogie wolontariuszki, przyjmijcie ten krzyż, znak naszego zbawienia. Posyłam was w obecności młodych zebranych na polach Lednicy, którzy poprzez waszą posługę także będą uczestniczyć w misjach Kościoła Chrystusowego. Niech wam Bóg błogosławi.